Witam bardzo serdecznie, z tej strony asus18clh. Dzisiaj zajmę się na początek tombolą. Jedynie na sam wstępie mogę powiedzieć, że jestem jeszcze trochę schorowany, więc no krzyczeć na pewno nie będę z radości, nawet jak coś tu ciekawego poleci, chociaż wiadomo, wiem co tu poleciało. No ale no cóż, choroba chorobą, ale odcinek musi być w końcu. No to na wstępie, jak to powiedziałem, zajmiemy się tombolą. Przez 21 dni była tombola. W sumie nie spodziewałem się, że ta tombola będzie, chociaż no powiedzmy szczerze, po Gameforge'u można się wszystkiego spodziewać, ale dali nam tombolę przez 21 dni. Tutaj jak widzicie chyba 4 razy z rzędu były czerwone potki. W tym odcinku oczywiście pokażę wszystkie otwierania, albo wszystkie dni, może tak, o, będzie łatwiej. Powiem wprost, te tombole chyba trochę zepsuli. Jeżeli oglądaliście moją poprzednią tombolę świąteczną z grudnia, no to tam trochę lepiej leciało. Jeżeli na przykład chodzi o symbole szczęścia, no nagród za symbole nie będę mówił, bo ja tam w końcu mieszałem za SM-y, więc to się tak zbytnio i tak nie liczy. Teraz było coś takiego, że no co prawda jak widzicie, no co jakiś czas niby jakieś tam symbole lecą, ale było też coś takiego, że nawet w ciągu 2 czy 3 dni nawet jeden symbol nie poleciał, więc nie wiem co to oni to zrobili. <coughs> No tak, trochę kaszel jeszcze trzyma. No ale plus jest taki, że wreszcie te smocze znaki, mogłem się ich pozbyć. Więc powtórzę jeszcze raz, tombola trwała 21 dni. Przez 21 dni wykupiłem wszyściutkie kupony. Liczyłem, że polecą 2 lub 3 główne nagrody. Jak myślicie? Ile poleci? Poleci coś? Poleci jedna, poleci dwie, a może, no wiadomo, może nic. No, przynajmniej tam Gameforge trochę zaskakuje, no ale przejdźmy może trochę do innej rzeczy, bo ta tombola i tak jeszcze chwilę będzie trwała, a tutaj będzie coś takiego, że było niespodziewanego to, co z tomboli dostałem, bo myślałem, że to jest niemożliwe, żeby je dostać, ale przejdźmy do poprzedniego filmiku, który to była z prezentacji postaci, no trochę to mylę się niestety. Prezentacja postaci, która w sumie cieszyła się chyba dużo oglądalnością, dużo, dużo widzów było. Jeżeli chodzi na dzień dzisiejszy, czyli jak nagrywam, to jest 2 maja, mamy majówkę. W Londynie oczywiście tego się nie świętuje, bo to tylko w Polsce chyba. No 2 maja. I mamy 7,5 tysiąca wyświetleń na tym filmiku, co w sumie byłem zdziwiony. Sporo ocen było. To ja też w sumie byłem zdziwiony, bo myślałem, że bardziej po, nie wiem, po kilku miesiącach to trochę wyświetleń wskoczy na ten filmik, ale mogę jeszcze też powiedzieć, że na dzień dzisiejszy jest 1217 subskrypcji, czyli no trochę subskrypcji wskoczyło, jeżeli chodzi o ten film, za co oczywiście dziękuję. I mogę powiedzieć tylko tyle, że zapraszam na kolejne filmiki. Kolejne nowe filmiki w tym filmie aktualnie co oglądacie, to może trochę będzie stary materiał, jedynie tombola jest nowa, a później będziemy jeszcze, pokażę wam drop z czekoladek, róż, event dzieci kwiaty, to sami powiecie, no Asus, no ale to było kilka miesięcy temu. No wiem, że było kilka miesięcy temu, ale nic nie poradzę, jak były inne priorytety. W końcu na przykład jak szmaragdowe kolczyki pokazywałem, tak samo pancerz, to chciałem to się wyrobić i pokazać przed prezentacją postaci. Więc no, tak to wygląda. Nieraz jest tak, że niektóre moje filmiki są trochę do tyłu, ale niestety nic nie poradzę. Jak coś, to przepraszam za to, ale katar też mam. Już nie będę mówił, co tam za choroby mam, ale no tak to wygląda. Ale przejdźmy na chwilę tutaj do filmu, bo wydaje mi się, że to chyba właśnie w tym momencie dostanę coś, co teoretycznie chyba nie powinien... O, właśnie. Zaczarowanie przedmiotu plus. Może mi ktoś powiedzieć, co to jest? <laughs> Znaczy, ja wiem, jak to działa i dokładnie co to jest, ale dlaczego ja to dostałem? Na wiki sprawdzałem, to czegoś takiego nie ma. <coughs> Jedynie w nagrodzie dnia, tak jak tutaj widzicie. Dzień następny i zaczarowanie przedmiotu plus. Ja byłem zdziwiony. O co chodzi? Dlaczego dostałem zaczarowanie przedmiotu? Ale ja jestem zadowolony, zawsze to się sprzeda tam za 50 milionów, czy ile to tam chodzi, nie wiem. No, Gameforge zaskakuje. Coraz dodaje jakieś ciekawsze rzeczy i się tak zastanawiałem, czy zaliczyć to do nagrody dnia. Co prawda nie było napisane, że gratulacje, to jest twoja nagroda dnia, więc no chyba nie możemy tego zaliczyć, trochę szkoda. Ale no tak to wygląda. O czym ja w sumie mówiłem, zanim ta nagroda dnia była? A, 1217 subskrypcji, no to wiadomo. No. Ja, jeżeli chodzi o PL-a, bo tylko z PL-a nagrywam, no to chyba niezły wynik, tak mi się wydaje. Co prawda, no trochę lat już nagrywam, ale no ja powiem to otwarcie, chociaż już to i tak wiele razy mówiłem. Ja dla subskrypcji tak tego nie robię, nawet dla wyświetleń nie, tylko właśnie się dziwię, że z prezentacji postaci zawsze mam tyle wyświetleń. Banlu, pozdrawiamy YouTube, znaczy ciebie pozdrawiam, Dragon Bane, Gold Bull, Ball, w sumie nie wiem, Mazurek 09, też pozdrawiamy. Was Er Ist, Wicia 69, Fanatic Bufk, The Best Shop oraz Mr. Lorint, pozdrawiamy, i Versuwin. To chyba wszyscy, tak. Teraz było o wiele lepiej, bo ustawiłem 3 sekundy na osobę, wcześniej było tylko 2 sekundy, no to przynajmniej nikogo nie ominąłem. No i tak to wygląda. Już do tych subskrypcji nie będziemy wracać, bo ile można o tym mówić. Po prostu ja to dla zabawy robię. Tak samo niektórzy pisali, że mam mierne EQ. No dobrze, może i mam mierne, no ale to co? To, że jak zobaczę, że ktoś ma załóżmy topowe EQ, to ja mam iść do ISA? Nie, to jest za wysoko. Mam iść do ISA, pakować 3000 funtów i kupować zmianki i mieszać EQ? No bez przesady, no. I tak Gameforge już trochę na mnie zarobił, a to już chyba wystarczy. Ile można pieniędzy pakować. Mam EQ taki, jaki mam, ja jestem zadowolony. Niedługo coś nowego będzie, tyle mogę powiedzieć. Damage się zwiększy, tak powiem. EQ jakie mam, takie mam, no ale to... Nie będę patrzył po innych osobach, że ktoś ma załóżmy takie EQ, no to ja też muszę mieć, ja też muszę mieć. Nie. Powoli. Ze wszystkim się zdąży. Prędzej czy później. O, tutaj mamy czekoladki. <coughs> A ja sobie kaszlnę. <clears throat> W sumie otworzyłem 151 czekoladek. I specjalnie listy nie zrobiłem, bo nic ciekawego z tych czekoladek nie poleciało. Ale jeżeli chodzi o róże, tak jak moja bówka kiedyś miała nick różyczka 5. Jakoś tak. Tutaj otworzyliśmy trochę mniej róż. 20. 130, o 20 mniej, czyli 131. Wszystkie róże i czekoladki, bo tego nie powiedziałem, wydropiłem na lemurach. Tylko na lemurach, bo to tylko rano tam załóżmy odłamki tam dropiłem. To nie chciało mi się tam później na jakieś inne spoty, do jakichś tam zaklętych lasów czy czego tam iść, żeby to dropić, bo po co? I tak to nic ciekawego nie leci. No może oprócz tych bodzi, fasolek zen i te, no ostatecznie te pudło Walentyna, chociaż teraz to i tak się zbytnio nie przyda. Ale ładny wynik, ja jestem zadowolony. Co prawda pewnie inni po 500, 600 wydropili, no ale to jak mieli tyle czasu, to i wy tyle wydropili. No i tak to wygląda. Chyba jeszcze jedna partia będzie otwierana, o ile dobrze pamiętam. A nie, jednak nie. Więc na bówce jedynie trochę lepiej to poleciało, bo chyba tam kilka bodzi poleciało, za co byłem jej wdzięczny, bo mogłem trochę zarobić na tym. Pudła Walentynów, chyba 5 w sumie poleciało. No mam to na bówce. No, expić raczej jej nie będę, no setny. No niby 105 ładnie by wyglądał, no ale nie mam siły na to. Wystarczy tego expienia, wystarczy, że tu 105 mam, to już wystarczy. <coughs> Nasiony kwiatów. Czyli był też właśnie event Dzieci Kwiaty.
Też w sumie dropiłem tylko na lemurach, bo też nie miałem zbytnio czasu. Mogę jedynie powiedzieć, że w sumie było 396 tych nasion wydropionych. Też niezły wynik według mnie. Jak tylko tak na luzie sobie tylko tyle, że biłem. No dropić to nie nazwę tego. Ale jedyny minus jest taki, bo widzieliście, że przyzwałem teraz metiny. Co prawda to tylko na jakieś tam 15 levele były, ale szkoda, że czas z nich leciał. Nie wiem, dlaczego coś takiego było zrobione. Jakby załóżmy taki gracz nazbierał, nie wiem, przypuśćmy 2000 nasion kwiatów i by poleciało przypuśćmy jakieś 20 przyzwań metinów, to by mógł sobie Zuo zrobić na przykład. Zuo lub innym graczom. Ktoś, kto często pisze dasz 500 Young. No to jest trochę śmieszne, no ale nie, no dobra. Na przykład takiej osobie też by można było zrzucić metiny. W końcu są bronie młodego bohatera, no to raz, raz i te metiny byłyby zbite. A tutaj jak widzicie, no kolejne metiny. Tylko tyle, że na zmarnowanie to poszło. Księga Lidera Plus też fajna, fajna jest, no ale dlaczego? Na czas jest, no. Event fajny był, ale zepsuty jak dla mnie. Można było trochę inaczej go zrobić. Tu mamy jeszcze jakieś stare mieszanie w sumie. W końcu stary materiał, no to stare mieszanie. Tutaj, o ile pamiętam, to chyba Kik chciał coś na ogień. No i coś wbiło. 15 ogień, 1500 PZ, no i masz na Razadora, jak to właśnie. Razaora. No, może być tak. No i nagroda w sumie nie wiedzieliśmy ile by mógł za to wziąć, to powiedziałem, mogę wziąć 6 bodzi, to też tam zawsze styknie, tam po 4,5 miliona chyba wtedy chodziły. A teraz kolejna część, czyli górnictwo. <coughs> Ja to zaraz zdechnę. Górnictwo, czyli tym razem przerabiamy bodzie. Czyli przez jakieś jeszcze niecałą minutę będziemy przerabiać. Ja jestem ogólnie zadowolony z tych rezultatów, bo kopałem tam jeszcze diamenty, jakieś inne żyły, jakieś ametystu i tak dalej. To oczywiście będzie pokazane wkrótce. No i dało się wtedy zarobić, w sumie teraz też da się zarobić, ale taka ciekawostka w sumie, bo mi się przypomniało. Od kogoś się dowiedziałem na forum. Było coś takiego, że chciałem kopać sobie rudy po przerwie technicznej. To wtedy na górę Sochan, no standardowo, na górze Sochan kopałem, pojechałem i chciałem właśnie pokopać rudy.
Pół godziny minęło, a już zdążyłem zmienić chyba z 5 czy 6 razy CH. Nie ma rud. Znowu przejeżdżam, nie ma rud, nie ma rud. Okazało się, że niby jest coś takiego, że coś mniej więcej po 12 godzinach niby te rudy zaczynają spadać. Nie wiem, znaczy spadać, pojawiać się. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale jeżeli tak jest, to trochę głupio, że trzeba czekać praktycznie na następny dzień, żeby można było kopać, bo w końcu teraz mamy takie przerwy techniczne, że <laughs> trwają po 5-6 godzin. A to wynik mieliśmy 33 na 50, czyli bardzo dobry. Ponad połowa. A tutaj na koniec już zostawię wam muzykę, alchemię. No i co będzie, to będzie. Za to 2 tygodnie się ponownie widzimy, wtedy raczej będę zdrowy, to trochę lepiej będą te filmiki z lektorem wyglądały. Dziękuję za oglądanie, widzimy się wkrótce. Cześć.
Go, oh, oh, oh. 'Cause now I'm falling for love. Now I'm falling for love. Now I'm falling for you. 'Cause now I'm falling for love. Now I'm falling for love. Now I'm falling for you. And I'm losing my mind for the days, 'cause you and I will never fade. And I could be what you wanna be, and I could feel but your love for me. Take me to a place I'm calling for. Open up the doors I'm knocking on. No, oh, oh, oh. I'm losing control. Oh, oh, oh. Be the one to leave my fantasy. Show you crave your hands all over me. No, oh, oh, oh. I'll never let go. Oh, oh, oh. 'Cause now I'm falling for love. I'm falling now. I'm falling for love. 'Cause now I'm falling for love. Now I'm falling for love. Now I'm falling for you. 'Cause now I'm falling for love. Now I'm falling for love. Now I'm falling for you.